Siemanko, jestem Neristii, natomiast przed waszymi ekranami prezentuje się Ethan z serii Smaki Życia. Dziękuję za komentarze, paluszek w górę, jak i za każdą subskrypcję, jaka miała miejsce na moim kanale. Aktualnie tutaj Ethan znajduje się w Tartosie, ponieważ postanowił oczywiście zakupić tutaj tort, tak jak um, obiecał Angie po, Angie po Ginger po tym, jak się e, ich weselny tort zepsuł w jego wyposażeniu, bo zapomniał oczywiście włożyć go do lodówki. Więc powiedzmy, że kupi jakiś taki większy tort, ale w kształcie serca chyba kupimy, ale taki biały. Dobrze. Kupiliście. Też tutaj Ethan sprawdził y, wszystkie miejsca, jakie y, mogli wynająć i troszeczkę zmieniła się koncepcja, jaką tam Ethan miał. Możesz sobie porozmawiać z panią tutaj. Pyszne przywitanie, pyszne, przyjazne. I tu zaznacz, żeby to był jako tort weselny i zaraz wrócisz się do domu. Mianowicie zmienił tutaj godzinę, jak i miejsce, więc to o, akurat w sobotę nam wyskoczyło dobrze. O siedemnastej się zaczyna. Więc może zdążyć wrócić do domu Ethanie i yy, wyszykować się na swoją ceremonię ślubną. Oczywiście nie mam zielonego pojęcia, jak będzie mi ten pakiet yy, ślubny działał, bo słyszałam, że się yy, bardzo popsuł. Skorzystaj, skorzystaj. Ty, Ethanie, co masz tutaj? Pokaż. Jesteś głodny, ale to już sobie zjesz w, na swojej ceremonii. Jest jako sąsiedzka bójka. Miejmy nadzieję, że Darylu, ty się nie pogniewasz na Ethana, jak Ethan z tobą powalczy w tej sąsiedzkiej bójce. Proszę bardzo, powiedzmy, że tutaj jesteś zazdrosny o Ginger i postanowiłeś się pobić z Darylem o Ginger. Tak, Ginger tu idzie, bo pragnie słodkości.
Miejmy nadzieję, że się tutaj nie, wy się nie obraziliście na siebie. Wyśmienicie. Nawet to przyjacielska taka bójka, czasami muszą. Um, dąż do porozumienia po bójce. O, to też może być. Byłoby fajnie. Możesz tutaj jeszcze z nim porozmawiać troszeczkę. Aktywności, popisuj się zwierzakiem. Narzekaj pogawędkę. Popraw mu humor, o. I jeszcze fotel chcą od nas kupić tutaj od ciebie, Megan. Więc proszę, Megan, dostarcz za pośrednictwem tutaj Plopsy. Nie przeciągaj się, tylko dostarcz. Dostarcz, okej, nie możesz, więc wręcz jakiś prezent, a ty możesz dopiero się kurtuazyjnie przywitać. Mogłabyś tutaj pogadać z... Wręczyć prezent Ginger? Czułości wręcz prezent, przyjazny prezent i powiedzmy, niech to będzie czapeczka. Chociaż ty byś chciała jej wręczyć w końcu tutaj yy, strój dla dziecka mały. Dziecięcy taki. Zobaczmy, przyjazne, czułości, wręcz prezent przyjazny i byś chciała jej wręczyć, o, te piżamki. Dwa prezenty jej wręcz.
Tish.
Jeden z okazji o tak bez powodu.
Russia. Perugi.
A no, ty byś kupiła im w ogóle jakiś prezent. Możesz tu jakiś prezent zamówić? Znajdźmy. No więc zaczynajmy. No dobrze, jest teraz bardzo ważny dzień dla Ethana i Ginger, ponieważ jest to ich ślub. Megan rewelacyjnie wygląda w tym oto, można powiedzieć, garniturze. Więc tutaj e, porozmawiaj z nią troszeczkę, wygłoś przemowę. A nie, to później. E, oczywiście ty, Ethanie, jeszcze pójdziesz tutaj. Um, o, rozłożysz tutaj jedzenie, poukładaj wszystko. Poukładaj, podaj wszystko i tutaj podaj wszystko. Ten tort. Ethanie, gdzie ty masz tort weselny? Gdzie ty go posiałeś? O nie. I co teraz? Człowieku, mogę wiedzieć, gdzie ty posiałeś nasz tort weselny?
Nie mamy tortu. Aktywności. O nie. Nie, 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 nie. Możesz zamówić tort? Powiedz, że tak. Człowieku. Możemy zamówić tort? Rób zdjęcia, przeglądaj. O nie. O ja pierdzielę. Wy, ty, Lili, zajęłaś nasze miejsce.
Bazoo Wiftana Bay.
Przyjazne powitanie. No, a tu oczywiście jak na każdej imprezie dziewczyny idą plotkować do toalety, tak jak i teraz tu musi.
Nepa.
Nawet jest tutaj Kennedy, znienawidzona osoba Ginger, bo Ethan ją zaprosił. Więc dobrze, zaraz pójdziesz tutaj porozmawiać. Miejmy nadzieję, że tutaj nic nie popsuje. Dobrze, stwierdziłam, że tu na dachu będzie najlepsze miejsce dla nich. Więc zapraszam was. Tu Ethanie możesz ty pierwszy przejść. Em, nie ty. Co ty w ogóle robisz? Odpowiedni strój. Wyśmienicie, że ci się podoba ta suknia ślubna, ale ja bym chciała, żebyś ty tutaj e, przeszedł w stronę ołtarza i fantazjował o ślubie, mój drogi. Ja się na ciebie tutaj poczekam o, w takiej scenerii, ale oczywiście bym chciała postawić y, o, w ten sposób, żeby idealnie wyglądało wszystko. O, idealnie wszystko wygląda. Trochę ciemno, bo trochę ciemno, ale cóż, idą wszyscy? Idziecie? Idą, idą. Ale czemu wy musicie siadać na podłodze? Przecież macie krzesełka. No wyjaśnijcie mi. Zajmijcie ładnie swoje miejsca. O, patrzymy, Ginger, ty tam stój. Nie podchodź. Megan, kręgosłup ci siada. Dobra, zatrzymamy na razie, bo ja jeszcze zapomniałam, żebym chciała tutaj... Ty i tam idziesz, yy, zbierz simów w alejce i ja bym chciała, żebyś ty to ty tutaj chciał złożyć przysięgę małżeńską z udzielającym tutaj i pocałować się. O!
No i teraz zobaczmy. Zobaczmy teraz, czy wszystko nam wyjdzie. Na razie pierwsza i najważniejsza ce- ceremonia musi mieć swoje miejsce. Na razie goście się oczywiście zbierają. Coraz bardziej Ethan już jest. Idzie tutaj przez alejkę. Przechodzisz przez tą alejkę. Zapraszam, zapraszam, Ethanie. Ginger już na ciebie czeka z Megan. Jesteś najszczęśliwszym mężczyzną na razie na tym simowym padole. Podole, padole. No Ethanie, jak ja zminimalizuję, a ty zaczniesz tutaj podchodzić, to cię chyba żywcem zjem. O, i już się zaczyna. Megan jest, Megan jest. No, w końcu ustawili się, aby wziąć poprawnie ślub. No, Ginger nam troszeczkę przybrała na wadze, ale nam to nie przeszkadza. Ethanie, gdzie ty... Ginger, czy ty jesz naszego torta? A ty, Ethanie, gdzie polazłeś?
Ivoya?
No proszę, ja was... Chwilka, chwilka. Aj, Ethanie, tu proszę ja ciebie, złóż przysięgę, tu. Ty, Ginger, nie idziesz się ogrzać.
What?
No patrzcie. Czy oni będą mnie w końcu słuchać też ci Simowie, czy jednak nie? Co?
Whoa, Ganji.
Teraz ty, Ethan, przyłaź tu.
Yafis bar.
No, patrząc na telefon. Możesz nawet patrzeć na telefon, ale proszę ja ciebie, ma wszystko przebiec idealnie. Przynajmniej ten jeden raz. O. I Sonia jest. Ethanie, zabierz się do pracy. Bo przy całe wesele będzie składanie przysięgi małżeńskiej przez was.
Agonal?
Oj, Megan, Megan. Powiedz mi, co z nich wyrośnie? Tu Megan rozpacza ze szczęścia, tutaj Ginger. Wszyscy wyśmienicie reagują na to, a my patrzymy się. Miejmy nadzieję, że to ty, Ethan, pocałujesz naszą kochaną Ginger, yy, a nie ona ciebie.
Amu.
Może jakieś będzie takie fajne zdjęcie? A nie, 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 nie. O. Pokaż, jak ty nakładasz jej obrączkę na palec. Teraz ona tobie, Megan, uśmiechnij się. Ja wiem, że jesteś znudzona. Ja tu przygotuję, żeby zatrzymać. Teraz ty, Ginger, powinnaś założyć obrączkę na jego palec. No, wsuwaj. Szybko. Raz, dwa, raz, dwa.
Yafis bar.
Okej, wyśmienicie. I teraz ja chcę wam zrobić zdjęcie, jak się pocałujecie. W jaki sposób weźmiesz? Przez ramię? Uuu, no dobra, dobra. Dobra. Idealny będzie chyba na miniaturkę takie zdziwiona Ginger reakcją Ethana. Teraz takie. No ja nie jestem dobra w robieniu fotek, więc musicie mi wybaczyć. O! Doskonale, takie mi się Ethanie podoba. O! Już możemy zminimalizować. Teraz ja bym chciała, żebyście tutaj teraz tą interakcję ze ślubem zrobili, żeby ustawili się, aby obejrzeć wyjście pary młodej. Tutaj yy, zobaczmy, czy... Ale ustawcie się ładnie, proszę bardzo. O, chwila, chwila. A, znów przegapiłam. I te zmartwione spojrzenie Ethana. O. Ethan? Jeszcze raz?
Empe Chilo.
O, jeszcze tak się przywitał z Sonią. Pokażcie się.
Yano Zorpal. Waho Quarb. Snoof.
O, dobra. Już możecie, czas na jedzenie. Kliknij. Wyślij związane, czas na posiłek. Niech będzie. Nie odznacza się nam w ogóle. Czy przeszli, czy ryż, czy coś, to w ogóle nam ten y, nie funkcjonuje. Ja bym najbardziej chciała, żeby oni tu przyszli. Poproś o toast. Niech będzie Ginger. No przez to, że gdzieś nam tort posiałeś, to nie będzie tortu. Tanie, nie po to ja cię wysyłałam, żebyś ty tutaj tortu nie miał teraz. Podaj z wyposażenia. O, jest jakiś tort, wyśmienicie. Chodź tu, Ethan. Chodź, chodź. Szybko. Niech będzie, że czas na posiłek. Wszyscy idą zjeść. Zaraz Ginger oczywiście ym, poprosi. Ej! Nie tu, mogliście tutaj nie siadać. To jest miejsce dla pary młodej. No dobra.
Etanie, poprosiłeś tutaj o toast? Poproś o toast tutaj Ginger. Poproś o toast. No wszyscy już sobie pobrali to, co chcą zjeść. Wszyscy głównie babeczki biorą. To ty tutaj poproś najpierw swoją ukochaną o wzięcie tutaj toastu. A my co możemy? Aktywności jest tutaj. Zbierz się na wznoszenie toastu. Idziecie? A ty nam tutaj popsułeś, bo tu powinna siedzieć panna młoda.
Gibsons! Bahira!
Więc ty sobie idź,
Yapsa.
a ty tu usiądź.
Weasel Fraba. Abode Quar.
Dobra. On ci tutaj zajął miejsce, a ty, Etanie, wystawiłeś ten w końcu tutaj tort. Proszę ja bardzo, podaj z wyposażenia tort. Błagam, skoro mamy możliwość mieć tutaj nasz tort. O, no, weź tutaj więcej. Wznieś tutaj jakiś taki fajny motyw, jakieś takie serduszko, palemki. Nie, ja bym chciała ze srebrnym napisem i białymi różami, czerwonymi różami. Hmm, trochę tego jest. Chociaż ten tęcza nie. Takie, o, mogą być te? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dylemat. Mam dylemat. Chyba te serduszka wezmę, bo te serduszka mi się podobają. O! I możesz tutaj e, aktywności ze ślubem, e, zbierz simów wokół ciasta i aktywności ze ślubem, zniesienie nie. Ty chyba tutaj byś musiał najpierw zdjąć to, umieść figurkę tutaj w tym i będziesz mógł nakarmić Ginger. Dobra, i możesz y, pokrój tort, należy umieścić na stole. Musiałam mieć chwilkę, aby naprawić. Tutaj już widać, co udało się im y, zaliczyć. Teraz dałam, żeby Ethan mógł tutaj pokroić tort wraz z Ginger, więc zapraszam cię, Ginger. Zapraszam, zapraszam. Ja wiem, że nie jesteś y, zadowolona za bardzo, ale proszę. I zaraz Ethan cię nakarmi tortem, ty Ethana. Uda się? Czy oczywiście się zawiesiliście?
Oczywiście ja tutaj wezmę o...
Shoibi.
Ojej, zatrzymaj. No ja nie mogę takich rzeczy tutaj przegapić, bo to jest bardzo ważna część dla tutaj Ethana i, i Ginger. To jest ich ślub, ich dzień. A i nie to kliknęłam, bo oczywiście muszę skiepścić. Te, to chciałam kliknąć. Mm. Dobra, zatrzymamy. I teraz ty, mój drogi, nakarm Ginger tortem. Niech tam wszyscy idą, bo już się pewnie zakończyło.
Trouble.
Zatrzymam. Pokaż. Jak ty ją nakarmisz. Dobra.
Moo.
Ładnie. Oj, wyśmienicie. No, jak mówiłam, tak się zrobiło. Wszyscy już wychodzą. Sonia śpi. Wesele się zakończyło. Nie wiem na jakim tutaj etapie. Ty sobie tu, moja kole-, koleżanko, usiądź sobie. Tu sobie usiądź. Czemu na taką odległość? No, Megan jeszcze pozostała z wami. No nie wyszło tak, jakbyście chcieli. Jeszcze się na, na coś naraziłaś. To chodź tu do Ethana. Chodź, chodź. No oczywiście musieliście wstać. Co byś tutaj chciał? Zjedzcie wspólnie tort.
Stelu.
Mm.
Oh, Amu.
Wyśmienicie. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. No nie zdążyliście zatańczyć. No wszystko już się tu popsuło. Możecie to sprzątnąć. Sprzątnijcie. Zaraz wam gdzieś tam sesję yy, zrobię i pojedziecie na yy, miesiąc miodowy. Weźmiecie ze sobą Sonię, no i zastanawiam się nad Megan, bo Megan no, jest już w takim wieku, że bardzo się o nią martwią i pewnie by nie chcieli jej zostawić tu samej.
Moo.
Więc wy sobie tutaj, moi drodzy, ogarniajcie. No pomóż y, panu młodemu posprzątać. Sam nie ogarnie tego całego syfu, który tutaj powstał. Ja bym chciała, żebyście ten wydarzenie ślubne zrobili i to od nowa przysięgi małżeńskiej. Kolacna, kolacja próbna.
A gdzie jest... Czekajcie. Dodaj wydarzenie. Bocianowe, a ja bym chciała te całe rodzinny wyjazd, kolacja uroczysta, przyjęcie. Czy ja już na tyle zbzikowałam, że ja tutaj nie widzę tego całego wyjazdu? No cóż, jeśli nie ma takiego, to sobie zadzwonicie i wyjedziecie na urlop. Powiedzmy, że to będzie wasz taki ten miesiąc miodowy. No cóż, coś musiałam nie dopatrzeć. I Tanie, zobaczmy, ty dalej sprzątasz. Ja ci tu pozwolę pomóc sobie. O, proszę bardzo, jedźcie, jedźcie. I ja bym chciała, żeby to było góry Kemorobi. Nawet wam tutaj ustawiłam, gdzie się udacie dokładnie, czyli to. Niech będą trzy dni. U, nie stać nas na trzy dni. <gasps> Nawet na dwa? Dobra, niech będzie jeden. Ginger z Ethanem i z Megan są już tutaj w Komorebi. Aby się udać, możecie tutaj postarać się o dziecko, moja droga. Wygasła. Ty, Megan, byś też chciała się położyć spać. Miejmy nadzieję, że u góry jeszcze jest jakieś łóżko czy coś. O, jest jakieś łóżko, to śpi. Wy, moi drodzy, tu idziecie. To jest wasz miesiąc miodowy, to jest wasza noc poślubna, więc co ja wam daję tutaj tak szybko? No, troszeczkę i Tanie się postarają tutaj romantycznych dać. Oczywiście na jeden dzień was było stać, więc flirtuj tutaj, poflirtuj troszkę, nie kładź się spać. Chodź tu poflirtujesz sobie z Ginger. Możesz też ją tutaj troszeczkę intymności. Trzymaj za ręce. Możesz ją tutaj oczywiście romantyczne intymności pocałuj w szyję oraz pocałuj ją namiętnie.
D C. Moibim, Yasafenip. Viba Deso.
Tak, romantyczne intymności, zmysłowy pocałunek.
Aminoop. Uksapa. Rasha. Chumpafona Fesh. Ah.
O, to jest wasz miesiąc miodowy.
O, idealnie Etanie, tylko tutaj podejdźcie sobie, mm, usiądźcie razem. Siadacie? Ja tu muszę was pilnować. Bo oczywiście zawsze musicie coś mi tutaj się zawiesić ostatnio. No. No patrzcie, nawet teraz. Tanie, wy nie macie całego dwóch dni na pracę nad sobą, tylko macie tutaj pojedyncze, więc próbuj tutaj zajść w ciążę.
Swarpsa. <laughs> Bisik.
No co jest? Podejdźcie tu.
Swinke.
No i Tanie, po cholerę wlazłeś w te krzaki. Nie denerwuj mnie. Tu. Proszę ja bardzo ciebie. No Boże, podejdź tu. Postaraj się o dziecko z Ginger. Aj, albo ty, Ginger, postaraj się z Ethanem, bo to nie idzie w dobrym kierunku. Postaraj się. Podejdź tu. Witam tutaj ponownie. Musiałam na razie wyjść z gry, aby zrobić porządek. Tamten domek, który pobrałam im, nie funkcjonował, nie mogli się dostać do środka, więc musiałam od nowa ich wysłać na urlop i e, zamieszkali w domku, który był tutaj już e, z gry, jako e, tutaj do wynajęcia, więc e, przejdźmy dalej tutaj, Etanie, proszę bardzo. Ja bym chciała, żebyś ty tutaj oczywiście troszeczkę poromansował z Ginger. I możecie spróbować zajść w ciążę. Tobie od razu, Megan, kliknę tutaj, żebyś mogła się położyć spać. A wy macie jakieś takie łóżko, gdzie byście... O, jest. Wyśmienicie. No ale nie wzięłam miski dla Soni. Ach, zawsze na coś przegapię. Będziemy ci przekąski dawać.
Dobra, my was pośledzimy tutaj.
Kluba.
Ciebie i Ginger, bo wy to jesteście gwiazdami tej oto
Oh, lava!
Ewok! Oh, Nate!
e, odcinka, więc zapraszam, zapraszam. Ja wiem, że jesteś padnięty i tanie, ale daj radę. Daj radę. Wytrzymaj tę chwilkę. Tutaj ty, Megan, masz, żeby się zachowywać przyjaźnie względem y, tutaj Ginger, ale my patrzymy, więc ja sobie pozwolę tym oto. No w końcu załapali, więc e, pozwalam sobie w tym oto e, momencie zakończyć ten odcinek. Pozostaw po sobie ślad, może być to komentarz, paluszek w górę czy w dół, to już od ciebie zależy, jak i subskrypcja. Zapraszam na kolejny odcinek, dziękuję i życzę wam miłego dnia bądź wieczoru. Pozdrawiam was, bye bye.